Podczas naszego kolejnego treningu chciałbym, abyśmy zastanowili się nad pytaniem, czym i co oznacza śmierć duchowa. Aby w pełni zrozumieć, czym ona jest, powinniśmy pójść do samych początków Biblii, do momentu, gdy Bóg stworzył człowieka. W Księdze Rodzaju w drugim rozdziale czytamy następujące słowa. Ukształtował Pan Bóg człowieka z prochu ziemi i tchnął w nozdrza jego dech życia. Wtedy stał się człowiek istotą żywą. Adam razem ze swoją żoną byli w ogrodzie Eden. Mieli oni społeczność z Bogiem. Spędzali z Nim czas i rozmawiali z Nim twarzą w twarz. Bóg powiedział Adamowi, że może spożywać owoce z wszystkich drzew ogrodu, z wyjątkiem jednego, z drzewa poznania dobra i zła. Mało osób zwraca uwagę na słowa, które wypowiedział Bóg, gdy informował o tym Adama. Ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz. Bóg dał ludziom wolną wolę. My wiemy, jak oni z tej woli skorzystali. Przez upadek, czyli zjedzenie z owocu, który był zakazany, wprowadzili na świat grzech, który oddzielił ich od Boga. Apostoł Paweł w liście do Rzymian mówi następujące słowa. Przeto jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. Kochani, to grzech oddziela nas od Boga. I nikt z nas własnymi siłami nie jest w stanie mu się przeciwstawić. Kochani, ludzie, którzy żyją na ziemi, są żywi fizycznie, ale jeżeli nie uwierzą w Boga, nie przyjmą ofiary Jezusa Chrystusa, są martwi duchowo. Dopiero kiedy przyjmą ofiarę, którą złożył Jezus Chrystus na krzyżu za nich i zrozumieją w sercu, co się stało, jaka wymiana nastąpiła, Bóg zdradza ich do nowego życia. Stają się nowym stworzeniem i otrzymują Ducha Bożego do serca. Pan Jezus, gdy zmartwychwstał i objawił się swoim uczniom, powiedział następujące słowa. I znowu rzekł do nich Jezus: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. A to rzekłszy, tchnął na nich i powiedział: weźcie Ducha Świętego. Kochani, wtedy tchnął na nich w ogrodzie, dając im Ducha, którego stracili przez grzech. Po zmartwychwstaniu znowu na nich tchnął i powiedział: weźcie Ducha Świętego. I kochani, przyjmijmy tą ofiarę, stańmy się żywi duchowo i głośmy Ewangelię z miłością i z radością. Błogosławię was i do zobaczenia na kolejnym wspólnym treningu.